Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany, a matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, w drugim czytaniu usłyszeliśmy taki fragment. O co prosić będziemy, otrzymamy od Niego, ponieważ zachowujemy Jego przykazania i czynimy to, co się Jemu podoba. Ta Ewangelia, która została odczytana, ona jest zwieńczeniem postawy świętej rodziny, która polega na tym, że oni wszyscy, cała trójka, charakteryzowała się posłuszeństwem względem Pana Boga. U świętej Matki, u Matki Najświętszej mamy to fiat, niech mi się stanie według słowa Twego. U świętego Józefa mamy wszystko, wykonuje wszystko to, co mu nakazał anioł pański we śnie. Czyli każe wziąć dziecko, wziąć Maryję, bo z Ducha Świętego się poczęło. Każe uciekać do Egiptu, wrócić z Egiptu, uciec i wrócić do Ziemi Świętej, schował się w Nazarecie. Wykonuje wszystko to, co usłyszał, co rozeznał, co przyjął. Pan Jezus jest w świątyni i jest posłuszny Ojcu. Czyni to, co przykazało prawo, to znaczy tam bar micwa, to znaczy to jest 12 lat miał, więc to jest taki okres wchodzenia chłopca w życie dojrzałe i on dyskutował z tymi uczonymi w piśmie właśnie w tym kluczu, ale jest w domu Ojca. Jest w tym, co powinien był zrobić. I kiedy patrzymy, i oni są nami jako paradygmat funkcjonowania społecznego w tej najmniejszej komórce społecznej, jakiej jest rodzina.
Kiedy patrzymy na historię w Starym Testamencie, to pierwsze zakłócenie relacji międzyludzkich wynikało z nieposłuszeństwa względem przykazania Bożego, który przekroczyła najpierw Ewa, a później Adam. Konsekwencją tego jest zabójstwo w następnym pokoleniu, znowu nie ma zachowywania przykazań, jest zazdrość Kaina wobec Abla i zabójstwo tego drugiego. Później mamy potomstwo Kaina, później mamy potomstwo Seta, ponieważ Adam jeszcze miał z Ewą jednego kolejnego syna. I tam się przeplatają te postaci, które są, jedne są z Panem Bogiem bliżej, drugie mniej. Na przykład Henoch, który Panu Bogu się podobał, został wzięty żywcem do nieba. Noe, który się Panu Bogu podobał, zbudował arkę, został uratowany z całego tego plugastwa obyczajowego, którego był świadkiem, na które patrzeć nie mógł, w Sodomie i Gomorze. To są, później jak ciągnie się cała pasma, ta historia tej ludzkości, to one pokazują, że ci, którzy z Panem Bogiem są blisko, to, co oni tu układają, ma harmonię. A szczytem tej postawy jest właśnie święta rodzina. I ona, to jest dla nas pewien rodzaj, powiedziałbym, no, paradygmatu. Po pierwsze, zaproszenia Pana Boga do swojej rodziny. My się spotykamy tutaj właśnie dlatego, żeby prosić, dziękować Panu Bogu za te lata przeżyte przez jubilatów, wspólnie, prosząc o błogosławieństwo i opiekę Bożą, ale również prosić dla wszystkich tych, którzy w jakikolwiek sposób są powiązani więzami rodzinnymi, żeby te więzy rodzinne były jak najbardziej spójne i żeby grzech, który jest w nas wszystkich jako grzech pierworodny, nie przekładał się na konflikty. Ale no niestety jest jak jest. To znaczy mamy, ja chciałbym tylko ruszyć takie dwa nieporządki. <clears throat> Pierwszy, który przeciwstawia się pierwszemu czytaniu. To pierwsze czytanie opowiada o Annie, która jest matką Samuela, była bezpłodna, mówiłem homilię, no nie wiem, którą tam, w każdym razie mówiłem o brakach, tak? Mówiłem o tej przestrzeni braku, w którym człowiek zaczyna wołać pomocy, jeżeli jeszcze ma tę łaskę wiary, że jeszcze zdolny jest odbić się od tego dna niewiary. Ale i to jest ta sytuacja. I co ona robi? Ona oddaje tego chłopca Panu, ponieważ wie, że to dziecko pochodzi od Pana Boga.
Że to nie jest jej własność, że ona nie może go zawłaszczać, że nie może zabierać mu wolności, nie może mu narzucać swoich nieporządków, nie może projektować swoich planów. To są wszystko zachowania nieuporządkowane. To są zachowania, które kaleczą tych, którzy zostają nam dani jako dar, ale nie własność. Każdy z nas jest osobnym indywiduum. Jest dzieckiem Boga i tylko i wyłącznie Pana Boga. I jest niestety taka tendencja, pojawia się, może się pojawiać, zawłaszczania dziecka dla siebie, traktowania jako wyłączną własność. Przez co oczywiście robi mu się krzywdę, dlatego że takie dziecko na starcie pozbawiane jest wolności. I ono jest pozbawiane również zdolności funkcjonowania, dojrzałego funkcjonowania w społeczeństwie później. Bo ono jest później takim mammone, to po włosku się mówi, takim maminsynkiem. A? On ma 30 lat, 40 lat i cały czas pyta mamusię, ma tu jeszcze żonę, już ma swoje dzieci i mamusia jest mamusia, tam laseczką stuka i swoje kręci. Albo na odwrót, znaczy w drugą stronę. To są rzeczy, które są nieuporządkowane. To nieuporządkowanie wynika z tego, że <clears throat> człowiek nie potrafi albo nie umie, nie pilnuje tego, bo to jest oczywiście bardzo łatwo zawłaszczyć, zwłaszcza <clears throat> kogoś, kto jest ode mnie zależny, kto jest do mnie przywiązany, który patrzy na mnie jak w obraz i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo łatwe przywiązać emocjonalnie w jakikolwiek inny sposób. Natomiast sztuką jest puścić dzieciaka, żeby on się rozwijał. To robi właśnie Anna w tym pierwszym czytaniu. To jest pewien rodzaj zadania, które przed każdym z nas stoi. Proszę Państwa, w relacjach międzyludzkich, już kiedy człowiek jest dojrzały, i kiedy dojrzały w sensie społecznym, ale nie mówię koniecznie dojrzały w sensie emocjonalnym, w sensie duchowym, jeżeli na przykład ma deficyty emocjonalne, to niejednokrotnie traktuje drugą osobę jako pewien rodzaj surogatu, takiego uzupełnienia tych deficytów. I to też trzeba umieć dać człowiekowi drugiemu wolność. Małżeństwo to jest przede wszystkim sztuka przyjaźni. To nie jest kwestia seksowana. To jest sztuka umiejętności bycia przy, jaźń przyjaźni. To znaczy ja jestem przy kimś bardzo blisko, ale jestem przy nim tak blisko, że daję mu wolność. Ja go nie ograniczam sobą. On się może rozwijać dzięki temu, że dzięki potencjałowi dobru, który ja w sobie posiadam, ją albo jego ubogacam swoim dobrem. I go nie traktuję jak własność, nie traktuję jak niewolnika, nie traktuję jak służącą, jak służącego. Każdy ma swój podmiot i każdy przez to ma swoją wartość.
I to sobie trzeba uświadomić. Ja miałem tu takim przykładem, który to jest, jak powiedziałbym, klasycznym. Miałem takiego kolegę w seminarium, którego matka miała powołanie. Matka miała powołanie, a nie ten chłopak. I chłopak siedział w seminarium, męczył się, strasznie, bardzo fajny zresztą, super kolega. Jeździliśmy razem w góry i on na trzecim roku po prostu powiedział, no nie. No i on wystąpił z seminarium, no to matka go po prostu skreśliła. No i teraz pytanie jest, gdzie ta miłość tej matki? Jak ona go po prostu wyautowała z tej rodziny, wyautowała dziewczynę, z którą on się później ożenił, tę żonę, tę swoją synową, wyautowała te dzieci, gdzie jest ta miłość? A no przepraszam Państwa, to jest miłość własna, czyli totalny, szczytowy, stuprocentowy po prostu egoizm. Nie idzie po mojej myśli, out. I tutaj nie ma miłości, proszę Państwa. Miłość daje wolność, nawet jeśli ona boli. Im większa jest miłość, tym większy jest ból. Niestety. I on uważa, że Matka Najświętsza, ona nie ma bólu tego, jak ona szuka tego Pana Jezusa? Jakie ona ma serce, kiedy ona go spotyka i mówi, coś nam zrobił, dlaczego my się z bólem serca cię szukamy? A on jej po prostu normalnie siekierą między oczy. Dlaczegoście mnie szukali? Czy nie wiecie, że powinienem być tym, co należy do mego Ojca? I to jest sztuka dawania wolności człowiekowi, żeby się rozwijał, żeby robił to, czego od niego Pan Bóg oczekuje, a nie co ja sobie wymyślę i sobie i sprojektuję i jeszcze represyjnie, opresyjnie, jeszcze narzucę, żeby ktoś był niewolnikiem i stał się według mojego obrazu i podobieństwa. No nie, proszę Państwa, to jest bałwochwalstwo. I to trzeba mądrze do tego podchodzić. A ponieważ jest jak jest, a wszyscy jesteśmy, no niestety, przecięci grzechem pierworodnym i mamy takie czy inne deficyty i każdy z nas ma jakieś tam braki i będzie próbował sobie te braki uzupełniać otoczeniem, które jest wokół niego. I z tego pojawiają się oczywiście zranienia, z tego się pojawiają konflikty, w tym się pojawiają ciche dni, a czasami dramaty odejść, powrotów, cała masa różnych rzeczy. Ja chciałbym taką przywołać taką rzecz, którą ostatnio przeżyłem, to się doświadczyłem. Mianowicie był konflikt w rodzinie, bardzo długi, pokoleniowy, bardzo głęboki, wynikający z traumatycznych doświadczeń. I ta osoba, która była zraniona, oddała tę sprawę tego swojego opresora rodzinnego, tych zranień, których doznała, oddała Panu Bogu.
I w odpowiedzi otrzymała taki tekst, no jak go sparafrazuję, u Lenczewskiej, on się pojawił. Mianowicie, oddałaś mi to, ja wyprowadzę z tego dobro na miarę Twojego zaufania. Nie minął miesiąc od tego aktu oddania, kiedy nastąpił proces po prostu jakiegoś totalnego przełamania, wyjścia naprzeciw obu zwaśnionym stronom, co powoduje, że owocność jest taka, że jedna drugiej osobie sobie pomaga i nikt by w życiu nie pomyślał i całe otoczenie się zastanawia, jak to jest możliwe, że te dwie zwaśnione ze sobą osoby, poranione dokumentnie, bliskie w rodzinie, bo takie rzeczy się zdarzają, że one potrafią ze sobą rozmawiać, ba, wzajemnie sobie służyć pomocą. Ano, proszę Państwa, to się dzieje łaską Pana Boga. Ona oddała, to jeszcze raz cytuję tę Lęczeńską. Oddałaś mi to, ja się tym zajmę i wyprowadzę z tego dobro. Ale uwaga, na miarę Twojego wobec mnie zaufania. I dlatego gromadzimy się tutaj dzisiaj po to, żeby Panu Bogu podziękować za to wiele lat zmagań rodzinnych, bo to jest oczywiście zmaganie, to nie jest hop-siup, to nie jest buła z masłem, to jest naprawdę sztuka przeżyć ze sobą wiele, wiele, wiele lat. Dwóch egoizmów, które się ze sobą ścierają. <laughs> Dziękujemy, ale jednocześnie prosimy o tę łaskę, żeby ci, którzy obchodzą okrągłe jubileusze, żeby oni wytrwali w tym swoim postanowieniu, ale również my wszyscy en bloc, jak tu jesteśmy zebrani, żebyśmy wszyscy mądrze prowadzili nasze życie, zwłaszcza z osobami bliskimi nam, spokrewnionymi z nami i z osobami tymi, które nas otaczają, ponieważ wśród nich będzie odbijać się nasze, będą się odbijać nasze deficyty, nasze nieporządki, nasze grzechy i cała masa różnych rzeczy, które każdy z nas w jakiś sposób niesie. I temu służy modlitwa. Jeszcze raz powtarzam, wyprowadzać z tego dobro. To jest jedno zdanie, ale po prostu ono jest... Oddałaś mi to, ja z tego wyprowadzę dobro na miarę Twojego zaufania. Żeby to można było zrobić, proszę Państwa, musi Pan Bóg być na pierwszym miejscu. Pan Bóg nie może być jakimś abstraktem. Pan Bóg nie może być od przypadku do przypadku. Pan Bóg jest osobą wszechpotężną, mającą, dla którego nie ma rzeczy niemożliwej. Jeśli jest traktowany niepoważnie, tak samo również niepoważnie będą traktowane nasze prośby. Zbieramy się tu po to, żeby to błogosławieństwo na nas wszystkich spłynęło i ta łaska była wykorzystana w pełni i była owocnym strumieniem zdarzeń, które nastąpią po tej dzisiejszej liturgii. Amen.